Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj Toca Boca.
Wreszcie!
Pamiętajcie o subskrypcji.
Uuu.
No i odpalamy naszą migało... Co?
Migę?
Tokę Bokę, Tokę Life World. Dobra, no i wchodzimy do naszej gry, ponieważ teraz pokażę wam jeden z sekretów, którego nie pokazałem na poprzednim odcinku. Nie wiem, czy pamiętacie, ale byliśmy wtedy u...
Dentysty.
Muffinka jak zwykle ścięta.
Ale to było wczoraj.
No dokładnie.
No to gdzie ty chcesz iść teraz?
Dobra, tak więc lecimy na chwilę do dentysty, ponieważ nie pokazaliśmy najważniejszej rzeczy, a dopiero później kupimy dodatek, który planuję, planowałem kupić. I to będzie śmieszny dodatek. Znaczy, myślałem nad innym, ale stwierdziłem, że kupimy, albo nie powiem wam. Pierw zobaczymy ten sekret. Dziwny sekret, którego jeszcze nie widzieliście prawdopodobnie.
Czy ty możesz powiedzieć wreszcie, jaki to jest sekret?
Nie, nie mogę powiedzieć, jaki to jest sekret, bo to jest super sekret. I tak, ogólnie
Aha. Czyli teraz za- wszyscy widzowie zamykają oczy, bo to jest super sekret.
tak zamykają oczy, ponieważ teraz stworzymy wróżkę zębuszkę.
Mm, mówiłam, że istnieją.
A wróżka zębuszkę trzeba stworzyć tak, zobacz, tutaj za tą ścianą, za tym trzeba zrzucić wszystko z tej ściany. I tak samo, o nie, wyrzuciłem do kosza, patrz, no właśnie.
Są skrzydła.
I tutaj teraz wróżka zębuszka, jak każdy dobrze wie, jest kiedy?
Ona się ukrywa.
A kie-, do, kiedy wstaje wróżka zębuszka?
Jak jest ciemno.
Jak jest noc, więc musimy zmienić na noc. I zobacz, co się teraz dzieje.
Żartujesz.
To można nacisnąć i teraz myk!
What?
I wróżka zębuszka!
Ja nie mogę, przecież to jest chore.
Ty, ona ma tęczowy świat!
To naprawdę jest wróżka zębuszka, to jest latający ząb.
Tak, wróżka zębuszka, więc mówi, Muffinka, jak ty wyglądasz?
I tak.
Masz wróżkę, wróżkę zębuszkę, żebyś nie mówiła.
O, dziękuję.
O, zobacz, jak ładnie teraz trzymasz. Ona lata w twojej rączce. O lol.
A może ona...
Nie, ona lata w twojej rączce.
O matko, to jest chore.
To jest super wróżka zębuszka. Możemy tam muffinkę wsadzić do tego świata?
Mhm. Kitek. No bo dobra w sumie.
Nie, no jestem... Czekajcie. Nie da się do tęczowego.
Hasta la vista.
Hasta la vista.
<laughs>
Dobra, tak więc lecimy teraz kupić nasz piękny nowy dodatek. A naszym nowym dodatkiem będzie... Muffinka?
Nie mam pojęcia.
Strzelaj. No musisz strzelać. Strzel ten dodatek.
Ciebie?
Nie, strzelaj dodatek. Tak więc dodatkiem, który dzisiaj kupimy, będzie... Muffinka, no. Z takich dodatków ja chciałem kupić... Yy, ten dodatek jest właśnie... Nie, to nie jest to. Pomyliliśmy, pomyliliśmy dodatki. Ponieważ dzisiaj zostaniemy farmerem.
O, McDonald's.
Farmę miał i ja, i ja, o. Dobra, no to lecimy teraz kupić ten dodatek. Dobra, i wracamy do naszej toki i wybudujemy w końcu nasz nowy domek. Farmerski domek. Będziemy farmerem.
A ja mam pytanie.
Tak.
Czy ja będę miała tam świnkę?
E, nie wiem, co tam będziesz miała, ponieważ na, żeby zostać farmerem, musi zbudować nam się całkowicie nowy świat.
Ale ja chcę świnkę z Milky Secret Boxów.
Jak świnkę chcesz? No to zobaczymy. Ja nie wiem totalnie, co tam w ogóle jest. Szczerze, w ogóle nie sprawdzałem tego dodatku. Wiem, że mogę zostać farmerem, więc postanowiłem, że Kitek i Muffinka zostają u mnie farmerami, ponieważ to jest mój świat i ja będę decydować, kim będzie Muffinka. Muffinka powiedziała, że od dzisiaj będzie zajmować się sadzeniem kukurydzy. Muffinka, gdzie jesteś? Tu jest Muffinka razem ze swoją wróżką zębuszką przyszła. Co ty masz za prezent? Ej, odpakujemy go. O matko, ty masz zęba.
Czemu to było w... Kitek? Czemu ząb był w prezencie?
No bo ci zapakowałem go ostatnio.
Tak więc jesteś zębową wróżką, znaczy dziewczynką, która ma ze... Ej, co tu jest? Są kopce kreta. Ej, otwórzmy wszystkie, zobaczymy, co jest w środku. Nie ma, nie ma. A nie, to nie są kopce kreta, tu można sadzić po prostu nasiona.
Kopce kreta.
No, no tak myślałem, że to jest...
Kopiec kreta to jest takie ciasto.
No i co? O, teraz bierzemy i sadzimy ziemniaczki. Jeden ziemniaczek, drugi ziemniaczek i trzeci.
Kartofle.
I co, teraz włączymy wodę i one urosną?
Czym różni się ziemniak od kartofla?
<gasps> Ej, nie wiem, ale rośnie. Zobacz.
Ale to rośnie ci ziemniak ci rośnie czy kartofel?
Kukurydza urosła. Ziemniak, ej, zobacz, tamten nie rośnie. Ej, on się obraził. Zobacz, te wszystkie rosną, on nie rośnie. Czemu on nie rośnie?
Bo coś jest z nim nie tak, przestań się z niego śmiać.
O nie, damy Mufince taką minę teraz.
Kitek.
Mufinka, jesteś przerażona. No dobra, jesteś zakochana w panu kartoflu od dzisiaj.
No, bo nie w tobie.
Ej, jak tak możesz mówić?
<laughs>
Patrz, wyrwiemy tego kartofla z ziemi. Zobacz, mam kar... Czemu Kitek jest przerażony teraz? Co się stało z Kitkiem? Czemu nie dawałem tej miny?
Aha.
O matko.
Może tak wiesz, jak dawałeś mi nową, to tak spadło na ciebie po prostu.
A możliwe. O, Kitkowi wywalimy język. Co ty na to? Albo będzie zły.
Ech.
Zły, ponieważ zjadł kartofla.
Kitek jest zawsze zły.
Dobra, wyłączymy tą wodę. Już nasze ziemniaczki urosły i kukurydzy ile urosło. O matko. Dobra, lecimy. To jest...
A ja mogę zjeść taką skrzeczkę?
Ej, czy ty widziałeś, że to jest strach na wróble? Ej, to jest prawdziwa dziewczynka? Czy to jest strach?
Matko, ja myślałam, że to jest dziewczynka.
Ja też myślałem, a to strach na wróble. Ej.
Ona jest na... O matko, na tym badylu. O.
Ej, poczekaj, czy my możemy ją przebrać jakoś?
Mm.
I zobacz, tu można pomidorki sadzić. A to co to jest? <gasps> Borówka! Mufinka zje. Dobra, od, od dzisiaj Mufinka będzie testować.
A.
Pomidorka, jak ci smakował pomidorek? Teraz ziemniaczek.
Weź nie.
Co jeszcze? To jest nawóz. Jak damy nawóz, to szybciej będzie rosło. Ma... Jezus! Widzisz, co się dzieje? Ej, to poważnie jest.
Tylko się błyszczy, nic się nie rośnie.
Tam była kubka wylatywała, ty nie widziałeś tego? Różne...
Nie, bo mi... nie widziałam nic.
To było tak, że jak na, przy, przybliżyłem do tego, to tak kupy wylatywały różne z tego.
Kupy! Fu!
Ej, tu jest pan Kropelka nawet. Zobacz, pan Kropelka. To jest przebranie?
Ojejciu.
Ej, teraz nie wiem.
Nie, sądzę, że to jest po prostu pan Kropelka.
I tu są ogórki? Dobra, Mufinka dzisiaj wszystko testuje do jedzenia. Wszyściutko.
Kitek, ja nie chcę już więcej z tobą nigdzie chodzić.
Dlaczego? Dostaniesz szpadel.
Super.
Albo nie, Kitek weźmie szpadel. I czemu ty masz, Kitek, szczoteczkę do zębów? Ja nie mogę. Dobra, bierzemy ten szpadel i go do ręki. Musimy odłożyć tą szczoteczkę. Po co nam ta szczoteczka, mufina?
Ja nie mogę, tęczowa lama.
<gasps> Ej, czemu wróżka zębuszka? Oddawaj, To ona ci zabrała, strach na wróble ci zabrał.
Zostaw moją wróżkę! O matko, wiem ci, że coś jest nie tak.
Tak, ona żyje.
Tęczowa lama, ja chcę ją...
Czy ty widzisz to?
<gasps> On jest przebrany za lamę.
Lamę.
Dodaj go do tej zagrody.
Ha, moja czapeczka, uciekamy, mufina, uciekamy.
Jesteś pielęgniarką lamą?
Lamo pielęgniarką, dokładnie, skąd wiedziałaś? Ale co masz jak...
Zgadywałam.
Ej,
Ja teraz chcę to zjeść. O mój mateczku, jaki boksowy świnie!
ej podziel się, podziel się, po...
A było pyszne.
I wróżka zębuszka teraz od ciebie odlatuje, bo ona nie lubi ludzi, którzy jedzą tyle słodkiego. Więc ona będzie z kitkiem dzisiaj.
Yy, lubi, no bo dzięki temu bierze więcej zębów od dzieci.
No dobra, jednak lubi, wraca tutaj.
Yy, no tak.
To jest lama. I duża, mała lama i duża lama.
O, ja nie mogę robić tęczowe kubki.
O matko. Czekaj, a czy tą kubkę można do nawozu użyć? Tak, da się! Ej, czy teraz ona zrobi kolejną?
No, Kitek.
Zro jak zrobić? Ej, jak to zrobić?
A może po jakimś czasie, albo coś jej daj?
Czekaj. Masz. Będziemy ją karmić, aż zrobi.
Kitek.
Jedz wszystko. Bagietka.
Poczekaj, poczekaj, bo może...
Ona chce bagietkę, ona jest francuską!
Nie.
Zjadła bagietkę.
Francuską.
Francuska. O, żeli papą. Okularki.
Ona speszyła się, teraz już nie zrobi kubki.
Ej, no nie no, ej, musimy jej teraz założyć, o.
Ja nie mogę, lama udająca lamę.
Czekaj, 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 musimy jej coś jeszcze dać. Co możemy jej tam ci...
Ile nasion można to wszystko zasadzić?
Tak, to jest tak typowo, żeby tutaj sadzić, więc tak naprawdę weźmiemy, o, weźmiemy ogórki i teraz...
Rzeczy na ciasto!
Jak, właśnie, ej, jak będziesz miała taką, taką tą farmę, to możesz sobie tutaj specjalnie rzeczy wszystkie sadzić i patrz, odpalasz to i zobacz, co się dzieje.
Ale ja jej nie mam, to ty kupiłeś. Ale to ty kupiłeś, nie ja.
Ej, ej, ale nie we wszystkich. No to u ciebie też kupimy.
Okej.
Teraz co, to jest jakiś zraszacz, czy tu jest... To świeczka!
Co? Żartujesz.
Tak, no poważnie, to jest świeczka. I co teraz tutaj jak psikam? Chyba na owady. Zobacz, bo to urosło, ale tutaj nie rośnie.
Ja myślę, że to jest woda, wodą też tak psikasz.
No ale właśnie ja też tak myślałem, no bo to nie rośnie. Ej, zobacz, na przykład ten kar... <gasps> Może, dobra, nieważne, to można przestawiać.
Ale jesteś lamus.
Ej, w tą stronę też coś jest. Ej, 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 chodź, chodź, Mufinka, Mufinka, idziemy razem, chodź, patrz, poczekaj, ja zło...
Cześć, zobaczymy, czy kubkę zrobi.
patrz, ej, patrz, idziemy razem. Umiesz tak? To jest...
Czemu ty się pienisz? Czemu ty się pienisz?
No bo się zdenerwowałem.
Ma...
To jest traktor. Mufinka, czyń honory.
Patrz.
Siadaj na traktora. Brum, brum.
Ale on jest różowy.
Mufinka, będziesz orać pole. Łoram pole, łoram pole. Ej, Mufinka, poczekaj, bo musi tak zaorać pole, żeby to wszystko ten. Jak już orać, to poważnie, a nie tak na pół gwizdka orasz to pole. Czekaj, da się to... Drum, drum. Ej, zobacz, jest żyzna gleba teraz. A czy ty widzisz to? To jest cała rozpiska. Trzeba wziąć...
To się nie otwiera.
Zostaw, ale widzisz tu, co tu pisze? To jest całe, całe zachowanie, jak masz się zachowywać. Co, jak masz sadzić. Ej, to na pewno się otwiera. Teraz to mam teraz takie, że musi to się otwierać. Yy, to jest do mielenia? Czy mi się wydaje?
Masz opisane tutaj, widzisz? Tu. To jest do siania.
A, to można zmienić. Zobacz, teraz muffinka będzie.
No na tej instrukcji.
Wrzucimy jej tu chyba nasiona, ale no to pół na pół.
No nie, co jakieś hybrydy robisz?
I teraz mufina przejedziesz po polu i patrz. Wru. Co? Nie siejesz. Co jest?
Słabo.
Nie wiem w tym momencie, może ja nie wziąłem, to może to nie jest do siania.
Weź instrukcję, zobacz.
Może to nie jest do siania. To jest może do siania.
O jednym ziarenku.
Po jednym ziarenku, muffinka, dawaj sadzisz. Tak, to jest do siania. A bo nie mamy już ziaren, dobra.
No tylko jedno wziąłeś.
Dobra, nieważne, już pakujemy fula. Ej, całe weszło, o matko. Dawaj, muffinka, i co, tylko jedno?
Uuu, wceluj!
Ale już nie ma.
Może już skończyłeś.
Nie, nie tam.
Kółka?
O, teraz leci, zobacz, ile leci do tego.
No, wróbelek.
I teraz?
Jagodowe ciasto. O, patrz tutaj są.
Ej, do, dobra, zobacz jak sadzisz! Ej, muffinka, jaka ty jesteś super rolnikiem, widzę.
No wiem, ja to jestem elastyczna.
Zobacz. I teraz tak, wszystko posadzone. Muffinka tak sadzi, sadzi, sadzi i teraz zobacz. To będzie rosło. Zobacz, muffinka. I zobacz, jaka ty jesteś super. Posadziłaś boróweczki. I jeszcze przestawimy tu.
A reszty nie trzeba.
Okej, czyli tak wyglądała muffinka jako farmer. Tylko Co jest za tymi drzwiami?
Rolnik.
Ej, teraz będę się cały czas zastanawiał. Jeżeli wiecie, co takiego ciekawego można tu znaleźć?
A może to jest inny dodatek?
Możliwe, bo powiem ci tak, że to widzowie napisali nam, że wróżka zębuszka jest tam. Więc ja tak, ja, ja to wziąłem z komentarzy.
Tak? Więc teraz niech powiedzą, jak to zrobić.
Tak, czy jest coś ciekawego na farmie? Coś, co możemy razem zrobić? Ponieważ mufina już...
Klop!
Co?
O, myślałam, że coś za tym krzakiem.
No w sumie racja, a za liściami, za tym. Powiedzcie tak, napiszcie na pewno w komentarzu, jak zrobić, żeby lama dała nam więcej yy, niespodzianek. Czy są tu jakieś kryte znajdźki? Ponieważ nie widzę tak... No to są znajdźki, tak się to nazywa. Ponieważ nie widzę tutaj nic ciekawego. A jeżeli wy znacie jakiekolwiek ciekawe rzeczy, które możemy zrobić w Toca Boca, piszcie w komentarzu. Wtedy przypnę je serduszkiem. A my widzimy się w następnym odcinku, który pojawi się jutro, ponieważ jest tydzień Toki.
Boki.
Toki Boki! Dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek!
Subskrypcje.
A Łukasz wsiada do traktora. Znaczy kitek. Brum, brum!
Pa!